Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z Attitude Polska, jak zawsze, a oto kolejny chyba dwudziesty ósmy lub dwudziesty dziewiąty odcinek W W E Shortcut. Na początku w sumie już możecie się powoli tego przyzwyczajać, znaczy no nie, no teraz planuję już normalnie, regularnie nagrywać, ale dlaczego odcinka nie było wczoraj? Jest to odpowiedź dosyć prosta, ponieważ, e, w piątek byłem na osiemnastce, a w sobotę miałem ślub z weselem, więc tak trochę nie miałem za bardzo kiedy nagrać tego odcinka o SmackDown, samego SmackDown, w sensie sam SmackDown obejrzałem dopiero, e, dzisiaj rano, więc teraz sobie siadam i nagrywam właśnie odcinek o niebieskiej tygodniówce, która w tym tygodniu wyszła naprawdę znakomicie. Był to jeden z najlepszych odcinków, no w tym roku zdecydowanie. Może to przez Thunderdome, że kiedy są, jest ta publiczność, to wszystko wygląda, wydaje się o wiele lepsze. Nie wiem, ale oczywiście zanim zacznę, chciałbym was zachęcić do lajkowania tego materiału oraz do subskrybowania kanału Attitude Polska, czym zachęcicie nas do dalszej pracy na tym kanale. Jeśli chodzi o All Out, bo wiem, że była gala od A E W, e, wczoraj właśnie. Przepraszam. E, no to nie wiem za bardzo, kiedy możecie się spodziewać omówienia, o ile w ogóle ktoś z naszej ekipy je zrobi. No jeśli nie będzie chętnych, no to, e, może jeszcze dzisiaj spróbuję wieczorem odcinek o tej gali nagrać. A tymczasem dowiedzmy się, co wydarzyło się na SmackDown dnia piątego września dwa tysiące dwudziestego roku. Zaczęliśmy od proma Paula Heymana i wy dobrze wiecie, jak ja kocham, kiedy ten człowiek bierze do ręki mikrofon, ponieważ za każdym razem, kiedy to robi, wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Po prostu chce się po prostu usiąść i słuchać tego, co ten piękny człowiek ma nam do powiedzenia. Dowiedzieliśmy się między innymi, że to wcale nie Heyman podszedł do Reignsa, kiedy było to potrzebne, tylko to Reigns sam zapytał Heymana o pomoc. No i, e, jeszcze czego się dowiedzieliśmy od tego proma, to to, że W W E chce uznawać Romana Reignsa jako heela, no bo słyszeliśmy buczenie, a raczej, e, fani tego Romana Reignsa nie buczą. Ogólnie myślę, że żaden fan wrestlingu aktualnie nie byłby w stanie buczeć na tak znakomitą postać Romana Reignsa. No a W W E jakby było słychać jakby buczenie, więc chce uznawać Reignsa jako heela. No i mm, po trzecie, Roman Reigns nie musi już niszczyć wszystkich i wygrać. Wystarczy, że się pojawi i wygrywa, a przynajmniej tak mówi jego merchandise z nową koszulką Show Up and Win. Od razu potem dostaliśmy, e, walkę Heavy Machinery kontra Miz i Morrison, ale zanim ta walka się zaczęła, to jeszcze mieliśmy krótkie, no, segment, e, na zapleczu, gdzie to Jey Uso zaczepił aktualnego mistrza Universal. No, nie był za bardzo zadowolony, ponieważ Reigns przez ostatni tydzień, e, do niego w ogóle nie dzwonił, a raczej no Jey dzwonił do niego, a ten nie odbierał. No, Reigns, e, szybko odpowiedział, że po prostu był zajęty. Jey jeszcze się martwił o Reignsa, ponieważ nie wie, czy powinien właśnie Romek ufać Heymanowi. Jednak, no, Reigns ma wszystko pod kontrolą.
No i co ja mogę powiedzieć? Roman Reigns jest badassowy, a my wróćmy do tego starcia tag teamowego, o którym mówiłem przed chwilą. John Morrison oraz The Miz kontra Heavy Machinery. No i trzeba przyznać, że Otis jest prezentowany bardzo mocno. Nie powiedziałbym, że jest to poziom jeszcze main eventowy, ale na pewno jest to ponad midcard, ponieważ pokonał on dwóch naprawdę mocnych zawodników obecnie na SmackDown. Chociaż no może jeszcze pół roku temu bardziej się na nich patrzyło jak na wysoki poziom, teraz raczej to już są tylko taki no funny moment w SmackDown. No i tak Otis praktycznie samemu zdołał pokonać i Johna Morrisona, i The Miza, a po samej walce John Morrison postanowił ukraść walizkę Otisowi, no pewnie w przypływie emocji. Jednak panie Morrison, to tak nie działa, co potem jeszcze powie The Miz. To, że ukradłeś walizkę, nie znaczy, że jesteś mistrzem, w sensie no posiadaczem walizki Money in the Bank. No ale później to się jeszcze obróci przeciwko niemu. No a dalej e, kolejny segment na zapleczu, gdzie e, Big E organizował imprezę urodzinową dla powracającego Xaviera Woodsa. Tutaj oczywiście jeszcze dodam, że faktycznie tego dnia e, Xavier Woods miał urodziny. Jednak no, nie zakończyło się to dla niego dobrze, ponieważ kiedy jakiś gościu z ochrony powiedział, że Xavier Woods już jest na zapleczu, Big E wyszedł, no i otrzymał potężnego Brogue Kicka od Sheamusa, a następnie jeszcze mocniejsze White Noise na samochód. No, co wykluczyło już Bigiego na całe dzisiejsze SmackDown, a właśnie ten zawodnik miał walczyć w main evencie Fatal four Wayu o miano pretendenta do mistrzostwa Universal, więc w tej walce już się nie znajdzie. No, Sheamus raczej nie był smutny z tego powodu. Powiedział, że jeśli chce się mierzyć wysoko, trzeba eliminować wszystkich swoich przeciwników. No i powiedział, że no w taki sposób e, main event będzie triple threat matchem, ale jak się później okaże, tak się nie stanie. Dalej promo e, Sashy Banks oraz Bayley. No i co ciekawe, zwykle przez ostatnie tygodnie to Bayley była tą zawodniczką, która mówiła: no, no, my jesteśmy przyjaciółkami, my pokonamy wszystkich, my jesteśmy golden role models, wiecie, o co chodzi. A w tym tygodniu było zgoła odwrotnie, ponieważ Bayley niezbyt dużo mówiła i na pytania pani prowadzącej to Sasha odpowiadała właśnie w taki sposób, jaki zwykle to robiła Bayley, co już zapaliło mi lampkę, ale no jeszcze nie powiem, co się stanie, chociaż już wiadomo, już wiecie, już wiecie, no to było dwa dni temu prawie, więc wy się wiecie, co tam dalej się stanie. Yy, dalej kolejny wywiad, tym razem z Adamem Pearce'em, który no powiedział to, co było raczej wiadome, czyli Big E dzisiaj nie zawalczy w main evencie. No ale co ciekawsze, e, kiedy wywiad jeszcze trwał, podszedł do niego Paul Heyman i zapytał go o rozmowę, więc no, kolejna ciekawa rzecz, kolejna rzecz, która no, zmusiła mnie do pozostania przed e, ekranem mojego monitora. No i dalej e, walka o tytuły kobiet tag team, czyli Golden Role Models kontra Nia Jax i Shayna Baszler, nazwijmy ją Jaxler albo Nia Baszler, nie wiem, no, no ogólnie aktualne mistrzynie kobiet. E, tag team, no i tak, walka była naprawdę bardzo dobra. Według mnie nawet lepsza niż to, co dostaliśmy na Payback. A zakończenie to był majstersztyk, ponieważ e, w pewnym momencie Sasha wleciała kolanami prosto na e, krawędź ringu, w sensie na... Boże, jak to nazwać? No takie, takie są te słupy przy ringu, to właśnie na to wleciała. No i to wyglądało naprawdę fatalnie. No i potem jeszcze właśnie przeciwniczki skupiły się właśnie na tej nodze. No i e, walka zakończyła się po tym, jak e, Nia Jax wykonała double crossbody właśnie na e, Bayley oraz Sashę. No i w taki sposób aktualne mistrzynie bronią swoje mistrzostwa. No i co się wydarzyło dalej? Otóż y, służby medyczne chciały pomóc Saszy, jednak Bayley powiedziała: odsuńcie się, dajcie nam miejsce, i sama chciała pomóc swojej przyjaciółce. Ale czy na pewno? Ponieważ od razu kiedy opuściły ring, Bayley ostro zaczęła kopać i bić Sashę Banks, po prostu zniszczyła ją kompletnie. Wiecie, że lubię używać tego słowa. Kompletnie została zmiażdżona. No i tak, tak się kończy rozpad, który był zapowiadany już od pół roku, ponieważ ja już przewidywałem ten rozpad około WrestleMania trzydziestej szóstej, która miała miejsce w kwietniu, a przecież przyjaciółkami były jeszcze dłużej, więc no tak. Ale no nie miało to już sensu trwać ani dnia dłużej, postanowili to zakończyć w tym momencie i według mnie jest to fajne, ponieważ jakby nie dostaniemy od razu walki Sasha kontra Bayley, ponieważ no Bayley jeszcze po tym, jak wykonała ten atak na Sashę, kiedy ona miała głowę zamiętą w krzesło, no to zwykle po takich rzeczach zawodnika nie widzimy przez no przynajmniej kilka następnych miesięcy, więc nie zdziwię się, jeśli te dwie zawodniczki zmierzą się na przykład na Survivor Series, Royal Rumble i nie zdziwię się, jeśli nawet by to była WrestleMania trzydzieści siedem. No, pojedynek z taką podbudową zasługuje na największe gale pay-per-view, a nie na jakieś Clash of Champions, no bądźmy poważni.
E, dalej, e, co to dalej było? A, Sami Zayn. Sami Zayn jest świetny, co ja <laughs> mogę więcej dodać. E, kiedy wchodził na ring, był zawiedziony, ponieważ e, announcer nie zapowiedział go jako mistrza interkontynentalnego, no i również e, ten jakby napis Sami Zayn nie wskazywał na to, że jest on mistrzem interkontynentalnym, mimo że w jego mniemaniu tym mistrzem właśnie jest. Przerwał mu nikt inny jak obecny mistrz interkontynentalny, a następnie A J Styles, ponieważ on się czuje mistrzem interkontynentalnym, więc stwierdził, że może do nich dołączyć, co niechybnie zapowiada chyba pojedynek Triple Threat na em, Clash of Champions i naprawdę bym się e, nie, nie sprzeczał, jeśli taki pojedynek miałby mieć miejsce, ale najfajniejsze jest to, że drugi tydzień z rzędu Sami Zayn wychodzi z całej tej sprzeczki jako zwycięzca, ponieważ to on jako jedyny bez większych szwanków e, właśnie wychodzi z ringu, wykonał po raz kolejny Helluva Kick na Jeffie Hardym. E, wątpię, żeby na Clash of Champions e, to on wygrał, ale naprawdę byłoby to ciekawe. No, myślę, że jakby obrał odpowiednią taktykę, miałby jakieś szanse. Dalej, e, no po raz kolejny chyba ktoś nie lubi Matta Riddla, ponieważ, o ile dobrze pamiętam, jakieś dwa tygodnie temu podczas jego proma e, włączyli reklamy, co zwykle tak się nie dzieje, ponieważ jest to trochę niemiłe. A teraz tak, wchodzi Matt Riddle i podczas jak wchodzi, boom, zaczyna się magia. Ponieważ najpierw Otis ma segment krótki i byłoby ok, gdyby to było na przykład pomiędzy tym segmentem Samiego Zayna a Mattem Riddle i ogólnie całym main eventem, ale nie, to było w trakcie wejścia Matta Riddla i okazuje się, że Otis trzyma swój kontrakt Money in the Bank w tym lunchboxie, a w walizce samej Money in the Bank jest jego lunch, więc tak, hahaha, śmiesznie. No już nie mogę się doczekać, jak będzie Otis próbował wykorzystać ten kontrakt, no i zamiast walizki przyniesie lunchbox. No a dalej Jey dziękuje Romanowi za to, że znalazł się w main evencie, ponieważ tak Jey Uso będzie miał miejsce w main evencie i będzie to jednak Fatal four Way. I to wszystko nie dzięki Reignsowi, tylko dzięki Paulowi Heymanowi, tak przynajmniej powiedział Roman Reigns. Więc no fajnie to się wszystko jakby ze sobą klei. No i nie zdziwiłbym się, jakby na przykład na Clash of Champions byśmy dostali nową frakcję i na przykład Jey Uso byłby właśnie razem z Romanem Reignsem i Paulem Heymanem. Tak się raczej nie stanie, ale pomarzyć można. I dalej. Dobra, wracamy do obrazka main eventowego. Wychodzi król Corbin, daje promo. Matt Riddle nie chce za bardzo tego proma słuchać. Zaczynają się bić, wychodzi Sheamus i nagle boom. Kolejne segmenty z tyłka, ponieważ najpierw Bray Wyatt z Firefly Funhouse, który no jest smutny, ponieważ nie ma swojej zabawki, czyli Mistrzostwa Universal, ale również cieszy się, ponieważ w przyszłym tygodniu na Firefly Funhouse dowiemy się o nowym przyjacielu. Jak y, czytałem różne angielskie i amerykańskie artykuły, to dużo ludzi myśli, że będzie to Bo Dallas, Jednak ja uważam, że będzie to Alexa Bliss. Jeszcze patrząc na to, co wydarzyło się dalej, ponieważ dostaliśmy właśnie segment z nią i z Nikki Cross. Okazuje się, że Alexa chce przeprosić Nikki, ona jej wybacza, wszystko jest fajnie, ale gdzieś tam na drugim, trzecim planie jest Problem Rabbit, więc no według mnie to Alexa jest tym następnym członkiem Firefly Funhouse. No i, no i nie mogę się doczekać, co wydarzy się w przyszłym tygodniu. No i dobra, nareszcie wszyscy weszli, dostaliśmy main event, już nie było żadnych segmentów w trakcie tej walki. No i tak, czy myślę, że większość osób wie, kto wygrał, a jak nie wie, to może się spodziewać, ponieważ no Sheamus i Baron Corbin, jeśli oni chcieli, mieliby być puszowani do Mistrzostwa Universal, to raczej by nie przegrali walki, walk swoich na Payback. W dodatku jeszcze jest Matt Riddle, którego no, W W E chyba nie za bardzo za nim przepada. No i jest ten Jey Uso, który wyszedł totalnie z tyłka. No i to tak właśnie Jey Uso wygrywa tą walkę. Naprawdę była ona całkiem niezła. Większość Fatal four Way albo Triple Threatów jest tak, że dwie osoby walczą, a reszta odpoczywa, a to było kilka naprawdę fajnych spotów, a w szczególności końcówka, gdzie Matt Riddle wydawało się, że już wygrywa, ale wykorzystał to Jey Uso, który pod nieuwagę wykonał Frog Splash, no i w taki sposób odnosi zwycięstwo i na Clash of Champions dostaniemy walkę dwóch kuzynów. No, z jednej strony fajnie, no bo Reigns dostał takiego pretendenta, z którym no nie może przegrać. No, yy, a w dodatku będzie na pewno bardzo fajny pojedynek. Yy, dzisiaj odcinek trochę krótszy, no ale no nie będę każdego odcinka nagrywać po dwadzieścia minut. Yy, w dodatku zaraz też wychodzę, więc muszę w miarę szybko to skleić. Więc dziękuję za obecność. Jeśli wam się podobało, to ponownie mówię o pozostawieniu łapki w górę, ponieważ to naprawdę bardzo motywuje do oglądania, a co ja gadam, do nagrywania dalszych odcinków. A my słyszymy się albo na All Out, albo po Monday Night Raw. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce. Cześć!